Alicja Bachleda-Curuś, 36 l. Zamieściła wzruszające zdjęcie na swoim Instagramie. Aktorka na co dzień mieszka wraz ze swoim synkiem w Los Angeles. W Polsce bywa rzadko, ale na szczęście jej fani mogą być na bieżąco z jej życiem dzięki social mediom. Ala chętnie zamieszcza swoje nowe zdjęcia i informuje o swoich planach. Ostatnio zamieściła bardzo wzruszające zdjęcie z uroczym czworonogiem, którego adoptowała. Życie z nią jest o wiele lepsze, napisała pod zdjęciem. Internauci byli zachwyceni decyzją aktorki i komplementowali suczkę. Zwrócili również uwagę na piękne i pełne mądrości oczy zwierzaka. Piękne. Zwierzęta są naszymi najlepszymi przyjaciółmi. Wielu wspólnych, pięknych i szczęśliwych lat życzę, najszczersze i najwierniejsze oczy na świecie. Piesek będzie miał dobre życie, a jego opiekunowie najlepszego i najwierniejszego przyjaciela. Dla wszystkich zaczyna się nowa, pełna pięknych doznań droga, kolejna szczęśliwa psina. Super, że adoptowałaś, pisali zachwyceni fani.